Bo owszem, mamy wiele te- wersji tekstowych samego tekstu źródłowego. Mamy kodeksy ze średniowiecza, mamy fragmenty z czasów starożytnych, mamy odkrycia zwojów z Qumran, wreszcie mamy wczesne przekłady na język aramejski, koptyjski i łacinę. No i oczywiście grecki Stary Testament, czyli Septuagintę i Pięcioksiąg Samarytański. I wiecie, dobry przekład Biblii będzie brał pod uwagę całe to bogactwo tekstualne. Jeżeli go nie bierze, jeżeli baz- bazuje na jakimś uświęconym tekście sprzed nie wiadomo kiedy, bez uwzględnienia nowoczesnych badań, no to znaczy, że jest to po prostu sekciarstwo. To nie ma nic wspólnego z tym, co wyraża chrześcijaństwo, bo chrześcijaństwo jest poszukiwaniem prawdy. Chrześcijaństwo nie chce bazować na, na uświęconych tradycjach, tylko chce poszukiwać żywego Chrystusa. A tego Chrystusa odnajdujemy wtedy, kiedy mamy najwierniejszy możliwy tekst.